Pierwsze dwie pętle w nowym zespole, w nowym samochodzie. Myślę, że pomyślnie dla nas, mimo gdzieś tam wyłączenia się mojej koncentracji, mojego skupienia. Dwa razy już dzisiaj mieliśmy małe przygody, byliśmy za drogą. No i tak jak mówiłem, no skupiamy się na tym, żeby się nauczyć tego samochodu, szukać lepszych rozwiązań, żeby samochód był jeszcze szybszy. Także ten rajd jest dla nas wyjątkowo testem. Ja tutaj nie patrzę za bardzo na wyniki. Jasne, jest to jakieś tam poglądowa dla mnie, jakie mamy tempo, ale zupełnie nie jest to tempo, którym będziemy jeździć w przyszłości w rajdach, no bo tutaj przede wszystkim pracujemy, żeby auto się zachowywało tak jak trzeba. Ja wiedzę z tym <laughs> samochodem mam raczej mizerną, także to wszystko dopiero będzie szło do przodu, ale jest przyjemnie samochód, poza tym jest bardzo, bardzo przyjemny. A męczy mnie trochę bardziej niż moja poprzednia rajdówka, ale naprawdę jest to super świetny, no i przede wszystkim piękny wóz.